Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak wpłacić u buka dwieście złotych, a grać za czterysta.
Shut up and take my money!
Omówimy nowego, legalnego bukmachera dostępnego na polskim rynku, a mianowicie ComeOn. Przyjrzymy się ofercie powitalnej, a także przeanalizujemy jego zalety i wady.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne, zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże, no.
ComeOn to bukmacher, który legalnie działa w Polsce od września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest to jeden z nielicznych debiutów bukmacherskich w ostatnim czasie na polskim rynku, ale zakładamy, że będzie się szybko rozwijał, bowiem działa na rynkach zagranicznych, gdzie już uzyskał renomę. Jeśli chodzi o ofertę powitalną, to rejestrując się z naszego linku podanego w opisie filmu, możecie odebrać bonus sto procent od wpłaty do dwustu złotych. Bonus sprawi zatem, że przy wpłacie dwieście złotych będziecie mieli aż czterysta złotych na grę. Krokiem pierwszym będzie zarejestrowanie się u bukmachera ComeOn i zweryfikowanie swojego konta. Następnie musicie wpłacić minimum dwadzieścia pięć złotych, ja jednak polecam wpłacić dwieście złotych, aby otrzymać maksymalny bonus dwieście złotych. Po wpłacie otrzymacie bonus, który będzie równowartością wpłaconych środków. Czyli jeśli wpłacicie dwieście złotych, to zgarniecie dwieście złotych bonusu. Będziecie mieli zatem czterysta złotych na grę.
Sensational.
Aby wypłacić bonus, musicie jednokrotnie obrócić zarówno wpłatą, jak i bonusem. Musicie zatem obstawić zakład za łącznie czterysta złotych. Aby zakład był liczony do obrotu, musicie wytypować kupon A K O z minimum trzema zdarzeniami i kursem co najmniej trzy pięćdziesiąt. Do obrotu liczą się stawki zarówno z wygranych i przegranych kuponów. Na obrót macie czternaście dni. Aktualnie poza bonusem od wpłaty dostępna jest jeszcze jedna promocja. Nazywa się Spinon. Jest to koło, którym codziennie możecie zakręcić i zdobyć nagrody takie jak freebety, bonusy, e, punkty do wykorzystania w sklepie gracza. E, bardzo fajna promka, którą możemy już kojarzyć, e, z polskiego rynku. Na pewno za taką inicjatywę, która zawsze angażuje gracza, należy się ComeOn ogromny plus. Zalety ComeOn to funkcjonalna strona internetowa, dostęp do BetBuildera, bardzo dobra oferta na N F L oraz inne sporty amerykańskie i całkiem atrakcyjny prosty bonus powitalny, którego plusem jest jednokrotny obrót. Drobną wadą na dany moment jest obsługa klienta. Konsultanci czatu na żywo pracują jedynie w godzinach jedenasta dziewiętnasta, a w pozostałych godzinach czekają na nas zmagania z botem Agą, który nie jest jeszcze na najwyższym poziomie.